Hej, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku Zagrajmy w Third Age'a. Okej, koniec tury, bo co my możemy zrobić? Sytuacja no najpiękniejsza to nie jest. Mordor jest nieźle rozrośnięty, ale mimo wszystko nie wysyła na nas aż takich hord, chociaż spodziewam się, że w tych spawnach ma mnóstwo orków, trolli i jakiegoś innego gówna, pewnie katapult i tak dalej. Co możemy zrobić? Słuchajcie, jest jedno takie rozwiązanie. Ja o nim nie wspominałem wcześniej. Można się dobrać do Mordoru od strony dupy tak zwanej. Czyli jeśli tylko zajmiemy run, skupimy się na utrzymaniu tej pozycji, a można będzie wysłać jedną armię od pleców i faktycznie spróbować wtedy wejść z tej strony, zobaczcie.
Yes, my lord.
Albo z tej strony tutaj, co będzie długie, długie, albo z tej strony spróbować wejść przez czarną bramę, ale to jest no bardzo niebezpieczne, bo tam będą stacjonowały masakryczne ilości jednostek. Ale gdybyśmy weszli od dupy i zajęli im główne tereny razem z czarną, Boże, z czarną bramą, razem z tutaj Dolgul, nie, jak to się nazywa? O nie. Barad-dûr czy Glamehad, to byłoby już naprawdę bardzo przyjemne. Okej. Lecimy sobie dalej z tą całą zabawą.
Your orders, my lord.
Esgaroth, okej. Co my możemy zrobić? 500 sztuk złota, cały czas jest coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. To niezbyt dobrze prosperuje.
Your will, my lord.
Zróbmy tak. Już lecą tutaj jako wsparcie.
By your command, we'll make camp here.
Pomimo tego, że teraz będziemy mieli deficyt budżetowy, to nie możemy sobie za bardzo pozwolić, bo będzie potem lipa. No i rozpoczynamy, nie? Już wojnę z Mordorem. Chociaż spróbujemy tutaj wykorzystywać wszelkiego rodzaju dogodności.
We bring word for you. We understand until we meet again.
Chyba was porąbało. Są tak daleko, że te 200 sztuk złota to ja będę, nie wiem, za same cła płacił. On chce jeszcze, żebym mu hajsy dawał. Ciekawe. Dla mnie nieopłacalne. Gdybym z nimi graniczył, to bym to przyjął. Ale nie w takiej sytuacji. To są 10 sztuk złota może na turę. Zwiększenie. Nie, zdecydowanie nie.
We are well.
Kolejna inwazja. Do Lamroth tym razem. No to do Lamroth już pożegnamy.
Co tutaj się dzieje? 3 turki. No i będzie zabawa. Kolejka budowli skradziona.
Yes, my lord.
Czy tam stracona.
With honor, we shall continue tomorrow.
Czy tam w ogóle nie ma jej.
My lord.
Kto by się tym przejmował. I teraz tak. O zarządcy wolałbym nie tykać.
Your will, my lord.
Można zrobić tak.
Yes.
Your orders, my lord.
We can go no further, my lord.
Niewiele tracimy.
Making my lord.
Tą armią spróbujemy tutaj pozajmować te tereny w środku. Ona nie jest duża, ale myślę, że da sobie radę. No mam taką szczerą nadzieję, nie?
Yes, my lord.
Okej, koniec tury. Jak rozpoczniemy już na dobre wojnę, to możliwe jest to, że Mordor nie będzie zbyt przychylnie do nas patrzał wtedy już. I ten nasz dyplomat... A to jest armia rebeliantów, to jeszcze gorzej. Myślałem, że tam wszystko to Gondoru, to jeszcze chciałem powiedzieć, że może mają jakieś szanse na troszeczkę dłuższe przetrwanie tego, ale chyba jednak nie. No my się oczywiście skupiamy na Mordorze, to co powiedziałem wcześniej, czyli dotarcie do tak naprawdę Czarnej Bramy od północy, albo faktycznie rozwalenie jego głównych ośrodków władzy będzie takim naszym celem, który nam przyświeca. Słuchajcie, nie będziemy się skupiać jakby na niszczeniu wszystkich jego armii i zajmowaniu wszystkich prowincji, bo to by nam zajęło 100 odcinków albo i lepiej. A ja jestem zawsze fanem tego, że jakby, może nie tyle fanem, ale raczej jak już widzę, że moje państwo jest naprawdę bardzo potężne i jeśli tak zrobię, to pewnie 5 milionów mi wejdzie, nie? Na minusie. Albo i nie. Dobra.
Your orders, my lord.
Zróbmy może najpierw tak. Gdzie jest ta moja armia? Okej, wracamy. Miałem wizytę niezapowiedzianą.
Orders.
Your orders, my lord.
Jejku, dobra. Połączmy się tutaj może najpierw.
Honor.
Ja pierdolę, no kurwa jego mać.
Rally to me, men! Your will, my lord.
Idziecie bez armii.
By your command.
Bez wodza. Może się jakiś natrafi.
As you wish.
Nie będę tego śmiecia znowu rzucał po krzakach.
Yes, my lord.
Koniec, wojna.
As you command, we shall prevail.
A może nawet zaatakujmy. To byłoby takie odważne. Zresztą jest 5 do 1, kurde, rozegrajmy sobie tę bitwę, nie stracimy tutaj prawie ludzi, mamy i katapulty, i balisty, więc zdobędziemy od razu szturmem, będzie super.
Muster your courage, men! We march into battle!
No i chyba tyle, nie? Gorzej z tym, że na południu nie mamy żadnej armii, która mogłaby się bronić. Ale spróbujemy jakąś dyplomatyczną drogą, hehe, hehe, wywalczyć znowu pokój. <laughs> Będziemy jak te wszystkie blondynki, co biorą udział w pokazach piękności, będzie modlę się o pokój na świecie. Tak samo my zrobimy. Nie będziemy gorsi.
O, widzę, że strasznie ambitne są tutaj armie przeciwnika. I wy. I generał. Nie mają wieżyczek, więc to będzie bardzo łatwe. A przynajmniej powinno być. Ja rozumiem, dlaczego to ma tylko tyle procent, nie? Z takim ostrzałem to powinno już dawno paść. No i dzieci przeciwnicy tutaj. W takim razie zmieniamy ustawienie. My nie będziemy czekać na niego. Nie, nie, nie. Tutaj się coś komuś coś bardzo pomyliło. No rozwalić tą bramę. Nasi ludzie już tutaj powinni mieć zasięg, więc... Czemu by nie? O, pięknie. Armia, Boże, armia. Tutaj budynek rozwalony już. Dokładnie budynek brama. Wy jeszcze nie macie zasięgu. Ale niedługo będziecie mieli. Więc to mnie już w jakiś tam sposób cieszy. 12% poległych przeciwników. Cudownie. Piękny ostrzał. No i bardzo ładnie. Ojejku, jak dostają. No tak nieźle, nieźle to powiem szczerze działa. Co tu jeszcze można zrobić? Ostrzał tą jednostką, ostrzał tą jednostką. Chociaż wy może nie, stop. A teraz możecie się za... Ojejku. No i właśnie to jest to, kurczę. Ostrzał, panowie. Przeciwnik nie ma szans. No już nawet nie zważając na to, że to jest ile tam? 800 ludzi, tak? Znaczy 800 przeciwników. Bo to ludzie nie są, pamiętajmy o tym. Gdyby to byli ludzie, to by byli bardziej ogarnięci. Są orkowie.
The enemy are badly bloodied.
No i 67% tak naprawdę już jest 70%.
They have lost half their men.
To tak trochę sprawo, nie? A żebyśmy mieli zasięg też i na ten oddział. Co by nie mówić, że jesteśmy źli i tylko bijemy te słabsze, to na generała też się uwzie. Ojejku, ile tu będzie poniszczonych budynków, ale co tam, to jest ofensywa, musimy pokazać, jesteśmy silni i niezależni. Żaden ten Mordor nam... Ojej, jak dostali! Ale ich pogniotło tutaj, matko. Poczekajcie, gdzie tą katapultą walicie? Tutaj. To są najbardziej niezależni przeciwnicy na świecie. A właśnie widzę, jak wy to zrobicie. Co oni robią? Stop! O, właśnie.
O właśnie, o właśnie, nawet ludzi nie wysyłam, mówię. Nie będę się ośmieszał. I oddziały dystansowe wszystko załatwiam. Z tą różnicą, że oczywiście ci się już wycofują troszeczkę do tyłu i znowu rozpoczyna się atak. No kurde, no. Tak oto zostali wyśmiani władcy Mordoru. Zobaczcie, który to ich generał, no.
Our men have slain the enemy general.
A już myślałem, że żaden z tych. Się bałem.
Without him, his troops will be awed by the victory we have won here today.
Ale widzicie, nie ma się czego bać. 100%! Jejku, samymi łucznikami. Gdzie ten jeden stratny był? W którym miejscu? Chyba komputer musiał napisać, bo zero mu nie wypadało. O, tyle powiem. No i kurczę, takie bitwy to ja mogę mieć, nie? Zero strat, tylko zaraz wejdzie pełna armia Mordoru i będzie koniec, bo jeśli nasi łucznicy wybiją maksymalnie 10%, a potem już będzie lipa. Ale piękny atak. Bez strat, a mieliśmy 5 do 1 niby, czyli jakoś tak strasznie dużo to znowu też nie było.
We have triumphed! My lord, our courage and honor have conquered.
Okupacja. Tutaj pierwsze co to oczywiście nasza kultura musi się nawracać, no ale już jesteśmy na jakimś tam powiedzmy minusie, już nie takim wielkim. Crescent, etc. To mnie nie do końca interesuje. Wojna, tak, jasne, wiem.
Your orders, my lord.
Dwie tury do poddania tego miasta, cudownie. Niech sobie jeszcze czekają. I koniec tury. Zobaczymy, jak odpowie Mordor. A nie wydaje mi się, żeby to było coś strasznego. Znaczy, pewnie wywali im się dwie, trzy armie albo coś w tym stylu, ale jak gdyby w tym miejscu, to jestem okej. Tylko na południu prosiłbym tam w okolicach run, żeby się nimi nic brzydkiego nie pojawiło, bo wolałbym jednak tam mieć spokój jeszcze przez 10 najbliższych tur, dopóki jakichś dużych armii nie zgromadzę. No i tutaj widzę, że jest spokojnie, nie? Nawet bardzo. Więc super, cieszy mnie ta informacja.
My lord.
Idziecie tu.
Can't get there. Yes.
I to należy do elfów.
Can't do it.
I musieli mnie zatrzymać, bo by kurna nie wytrzymali.
Can't get there. Can't do it.
Yes, my lord.
Idźcie tędy. Jest!
Honor. Making camp here.
Co za klasa, kurde. Przeszedł. No nie wierzyłem w niego. Ale mu się udało. Dobra, myślę, że odciążyłem troszeczkę moich przyjaciół. Moich przyjaciół krasnoludy. Czy krasnali, może lepiej to będzie brzmiało. Hehe. O, tutaj idziecie.
Quietly.
Nie, pięknie, Mordor nie ma tu armii. Jedna tura i do nas wyjdą. Przynajmniej powinni wyjść moim zdaniem. Tak nieładnie się by zachowali, gdyby nie wyszli. Czy jest tu armia jakaś przetrenowana, nasze jednostki przetrenowane? No jest, jeden, nawet dwa.
Your will, my lord.
W takim razie już idą.
As you wish. We can go no further. I will not waste words on you.
Kim ty kurna jesteś? Zaraz cię zweryfikujemy tutaj, co ty robisz na tych ziemiach. No i co robimy?
My lord.
Myślę, że rozwiążemy te trzy jednostki.
Your will, my lord.
Żeby mi pieniążków więcej nie zżerało. W tym miejscu i jesteśmy 218 na plusie. No to już się liczy.
Orders.
<clears throat> Widzę, że... <clears throat> Jezus Maria, mój głos. Widzę, że elfy doszły tutaj do jakiejś władzy, powiedzmy, w tamtych terenach. Oj, chyba Gondor już tak totalnie pada. Gdyby faktycznie w tej chwili elfy przeprowadziły jakąś fajną, fajną ofensywę, która byłaby logiczna na bogów. Medieval ma jeden zasadniczy błąd. On nie wie, zbyt wiernie oddaje całą sytuację walki i tak dalej. Dlatego, że jak ty grasz, albo komputer inaczej, jak gra komputer, twój przeciwnik, to oni robią piękne, wiecie, tutaj ataki, faktycznie zalewają swoich przeciwników. Za to twój sojusznik, na przykład elfy czy coś takiego, on nie wyśle ci pełnej armii, on tutaj nie rozwali po prostu z całym impetem. Wiecie co, ja sobie zapiszę, bo nie wiem, czy chce mi się to grać. Save Gaming, odcinek 12. 300 strat.
Glory!
Mimo wszystko dużo.
Honor! Victory! We have triumphed!
Ale duo, jejku, jaka dobra osada.
Glory like this, my lord.
Nie chcę tego. Co mi chcesz pokazać? Misja jeszcze w ogóle zakończona sukcesem, więc cudownie. 4800 na tu, plusy. No i co mi pokazujesz? Aha! Nasza armia, która miała tam wesprzeć ich tutaj, właśnie została zespawnowana.
My lord.
Oh my fucking god.
Raise our banner!
No i co ja mam tą armią zrobić tutaj? Wydałem 5000 sztuk złota na nic. Cóż za głupota. Niepotrzebnie zaznaczyłem tak. Jeszcze jestem na minusie. Ja cię kręcę. Ajajajaj, amijamo. A połączcie tę armię. Fuck, mój największy błąd życia. Wesprzyj Gondor. Po jakiego grzyba ja nacisnąłem jest wtedy. Właśnie się zastanawiałem, czy mi wciągnie tę kasę, czy mi nie wciągnie, ale okazało się, że mi wciągnęło.
Your orders, my lord.
Yes.
Kurwa, elfy, <laughs> nie blokujcie mnie. Mnie cholera już trafia zaraz.
My lord.
Approaching quietly.
Gdzie jest kolejne miasto?
Approaching.
O, już Mordor tutaj jakąś armię prowadzi. Pokazuje mi, że będę miał 4000 na plusie. Zobaczymy, ile w tym prawdy. 3,5 tysiąca na ten port wydałem w tej chwili, który nic mi nie daje. No, proszę państwa. Źle, źle, źle. Tutaj potrzebujemy. Po pierwsze to. Ta rekrutacja niestety no nie pozwala mi na nic ciekawego. No ale tutaj na pewno przetrenujemy tych.
Orders. As you wish.
Damy tutaj panów do armii.
March to exhaustion, continuing later.
Tutaj są połączeni. Już nawet nie jest tak źle, naprawdę nie jest aż tak źle, nie jest tak tragicznie. Dokładnie, drogi pobudować troszeczkę. Może to by się przydało z korupcji na poziomie 900 sztuk złota. Matko. Jakie to są ogromne pieniądze. Dobra, koniec tury. Nic więcej nie wykminimy, więc cóż, życie. No i na razie tym garnizonem będziemy musieli się utrzymywać w tej nowo zdobytej osadzie. Mógłbym nawet za chwileczkę zdobyć kolejną, właśnie tą, którą zdobędę tam w lasach. Ja sobie zdobędę i może oddam je po prostu, znaczy splądruję i po prostu spróbuję oddać je traktatem elfom. Chociaż nie mam teraz dyplomaty w tym, kurde. Albo nie, pójdziemy na południe tą armią troszeczkę. O właśnie, kurna. Jak na elfy to nie trafi, ale mnie to od razu, nie? Cwaniaczek. No nie mam generała, nie chcę tracić tej armii, jest 3 do... Ale ma trole. No właśnie, ma trollowe katapulty, nawet dwie chyba.
Fall back and regroup. We'll make camp here.
Proszę nie traf. Cudownie. No tutaj nas zaatakuje, to chyba nawet się nie będę pieprzył, nie? Z tą bitwą, bo to jest bez sens. Dostaję wsparcie jeszcze od tego, no daj ty spokój, co to miało być. No właśnie. No odsiecz nieudana, no ale co ja tam mogłem zrobić? No i Dol Amroth ogólnie zajęte. Lipa, frakcje dobra dostają w pierdziel.
Hiding from the enemy.
Yes, my lord.
Co jest? Zajmij tą osadę, tak?
I'm gonna stick you!
Wiecie co, ja potrzebuję jednak chyba pełnej armii, więc odwrót.
Your will.
Your orders, my lord.
Nie ma się co z nimi teraz bawić.
My lord.
Wracać. Mamy 4000, mamy 2000 na turę. To jest taki wynik imponujący nawet, bym powiedział. Jebut, od razu rekrutacja, lecimy pełną armią tutaj. Będziemy ich ciąć, znaczy tutaj poślemy pełną armię może lasami, albo poślemy ich gdzieś stąd, żeby z tego miejsca wkraczali w lasy. A nie teraz, bo to będzie zbyt, no niebezpieczne. Frakcja zniszczona, Rohan słabiutko.
Niskie podatki, a 70% zadowolenia. No problem. 3 tury dopiero, żeby cokolwiek innego nam weszło. Naprawdę takie ajajajaj, nie?
Your will, my lord. Or as you wish.
I to takie ostre.
Your will, my lord. Yes.
Krasnoludy coś tutaj kminią. W tym miejscu ta kulturka, a tam jeszcze niepokoje będą spadać cudownie. No nie jest tak fatalnie, naprawdę.
Yes, my lord.
To nie jest jeszcze tak fatalnie. Zająć tą osadę za 1500 sztuk złota. To nie jest zły wybór, ale nie mamy jak za bardzo teraz to dokonać. W tym miejscu jest no tyle niebezpieczeństwa, że faktycznie oni dostają kolejne oddziały.
Approaching quietly.
To jest jakaś pierdółowata.
Approaching quietly.
No tak, no to jest miasto, no 1800 to nie jest tak źle, no kurczę.
Have a taste of my blade.
Approaching quietly.
I'm going to stick you.
No my nie mamy niestety czym teraz walczyć. O właśnie, widzicie, mają takie same armie, a jeszcze tych Olkhai mają, Jezus, to są jednostki, no nie, no to są piekielne jednostki. No katapulta ich ściągnie tylko, kurna. Co dalej? Co dalej naprawdę? To jest dobre pytanie teraz. W Dale, gdybyśmy stworzyli pełną armię, to nawet dwie by nam nie dały rady tutaj. Musimy od południa ich chyba zaatakować. Od strony run, wyczyścić run tak doszczętnie, naprawdę. Zgromadzić tam armię jedną jeszcze taką pełną. Wyczyścić ich od strony run. Teraz może nawet jakiś pakcik z Mordorem spróbujemy zawrzeć pokój. Bo już zajęliśmy jeden teren, więc jest ok. A widzicie, coś tam Mordor pomyślał, może chce nawet zaatakować.
We must make a stand. We are besieged.
Nawet może to zająć, muszę przyznać. Ale my sobie spróbujemy Mordorem teraz
Despite your honorless antics, we would speak with you this day.
Chase Fire. Run chce Chase Fire, a ja ci powiem tak. Pach. Dajmy jakąś zapłatę taką jednorazową w wysokości 10 tysięcy sztuk złota. I to przyjmą.
Very well. We welcome words of wisdom such as these.
Cudownie. No ja dostałem 10 tysięcy sztuk złota, więc ogólnie super. I spróbujemy teraz z Mordorem zrobić coś podobnego.
My lord.
Zobaczymy, czy oni w ogóle będą chcieli rozmawiać a propos Chase Fire.
Shall hear you out, but do not expect much.
Chcą. Więc dajcie mi też zapłatę, powiedzmy 5000 sztuk złota, a ja wam zagwarantuję nietykalność na tym froncie, że nie będę was atakował. Generous, ok?
We are honored.
Ok, pięknie.
Goodbye.
No ja mam 17 tysięcy sztuk złota.
We look forward to our next meeting.
Have you come to negotiate?
Cudownie, cudownie. I teraz mamy akurat pięknie na rozbudowę tego miejsca, bo się przyda. I on drogi, może nie tyle drogi na razie, ale cały czas ta kultura, niech ona idzie w górę. No i cudownie, nie dość, że mamy duże pieniądze, to jeszcze tutaj teraz spokój zawarliśmy.
My lord. By your command.
Wy wracacie tu, no kurde, wy też może wrócicie sobie tutaj.
Your orders, my lord.
By your...
I teraz tak, w tym miejscu. Wiadomo, rekrutacja, bum bum, dwa razy katapulty sobie damy, może te balisty odpuścimy. Na razie.
Oczywiście mówię na razie. Tutaj dwa oddziały, te. Zaraz spokojnie. To, że teraz mamy pokój z run, to jeszcze nic nie znaczy. W tym miejscu, no musimy rozbudować sobie, opanować tą sytuację. To nie jest tak, że wiecie, że hop siup i będzie super wszystko ok. Musimy tak, tutaj opanować sytuację, wejdzie nam kolejne prawo. Dokładnie, 10 tur tak minimum takiego pokoju, zawieszenia broni w ogóle trzeba. No i potem się zaczniemy bawić znowu w ataki kolejne. Nawracamy ich na naszą kulturę. Pięknie, 3000. Chyba tutaj schodzą te korupcja. Ona teraz będzie rosła. A kopalnie? Kopalnie dadzą mi 330, a korupcja wzrośnie znacznie, czy jak? A korupcja nie wzrośnie aż tak znacznie, więc okej, kopalnie też będą bardzo fajne. Zobaczcie, jaki bonus do kultury nagle moglibyśmy dać, ale nie potrzebujemy aż tak wielkiego. W tym miejscu te nadbrzeże handlowe byłoby naprawdę okej, ale najpierw to robimy, bo ta korupcja, ona spadnie o 60, jeszcze zadowolenie wzrośnie. Więc super, za 2000 sztuk złota to nie jest aż tak dużo. Stajnie baraki. Tu, no nie wiem. Trudne, bo tutaj co możemy zrobić, nie? Zdałoby się coś rozbudować pewnie. Tutaj porcik nie byłby głupi, bo dałem no niewiele jednak, przepraszam. Zmieniam zdanie, byłby bardzo głupim pomysłem. Ale tak, te miejscówki są do rozbudowania na pewno. Stajnie, te. No to by się przydało i to bardzo, nie? Te porty. Dobra, na razie to miejsce po prostu, kultu. Niech to nam się rozwija. O właśnie, tutaj jest ulepszenie, kurczę, zapomniałem o tym. Bardzo fajne miejsce do ulepszenia jak najbardziej. I tutaj chyba będzie trzeba teraz zainwestować w stajnię barona i tę kawalerię lepszą troszeczkę sobie sprowadzić. I jak na razie tyle. Tę armię mogę wysłać na południe
March to exhaustion.
jako wsparcie. Oni będą szli tam lata albo więcej. Wiosen milion. Ale dobra, rozbudujemy. Pieniążków jest coraz więcej w skarbcu, więc cudownie Mordor nie będzie z nami walczył w tej chwili. Więc weszliśmy w taki wiek naprawdę pozytywny. Armia kolejna nam się tworzy. I zaraz będziemy kminić faktycznie, jakby tutaj tą...
Will, my
Your orders, my lord.
jakby to wszystko tutaj rozwiązać. No i to miejscówka. 2000, dużo. A tutaj może? Nie, tutaj potrzebujemy 2,5 jednak. Okej, dobra. Więc myślę, że to jest odpowiedni moment na to, aby ten odcineczek zakończyć. Tutaj rozbudujemy. W Dale może jeszcze coś by się udało rozbudować takiego ciekawego. Czy nie ma nic ciekawego? Stajnie może byłyby, ale te sheep farm, no te farmy będą ok. Dadzą nam kolejne 0,5% i to będzie dużo za 2800. Niech tak będzie. Niech się rozwija nam Dale. Duże wydatki, ale to wszystko zasponsorowali nam przeciwnicy.
I będzie pięknie. 2900 w kolejnych turach. No i w kolejnych turach właśnie ten przychód już będzie taki na normalnym poziomie, powiedzmy. Więc jak najbardziej, jak najbardziej ok. Pięknie rozbudujemy sobie tutaj armię między innymi. Tu ich już można sprowadzać. Właśnie, tutaj. Do Santanuin na przetrenowanie. I trzeba będzie naprawdę w międzyczasie rozbudować te miasta. Bo one będą dawały nam dużo pieniążków. I no i tutaj armię na pewno, nie? Zrobić i zabezpieczyć sobie. Tak samo w tym miejscu. Będziemy mieli już dwie armie. To będzie super. No i gospodarczo musimy stać się potęgą. Bo bez tego ani rusz. Dzięki serdeczne za uwagę. Trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Bye bye.